Jesteś za granicą, nie znasz języka, ale chciałbyś porozmawiać z lokalsami. ChatGPT może w tym Ci pomóc. Otóż na moim przykładzie. Niedawno byłem we Włoszech i e, tam generalnie e, ludzie nie rozmawiają zbyt dobrze po angielsku. Oczywiście w jakichś dużych miastach pewnie tam można spokojnie dogadać się po angielsku. Natomiast w takich mniejszych miejscowościach lokalsi e, no niestety nie mówią dobrze po angielsku lub wcale. No i jak tutaj porozmawiać z nimi albo jak załatwić jakąś sprawę? No i tutaj z pomocą może przyjść ChatGPT. Otóż e, skorzystałem z tej opcji, która daje możliwość e, rozmawiania z czatem e, i wydawania komend głosowych. Poprosiłem go o to, aby tłumaczył z języka polskiego na włoski oraz odwrotnie, z włoskiego na polski i e, aby był właśnie takim moim prywatnym tłumaczem. No i okazało się, że działa to całkiem dobrze. W przypadku takich krótszych rozmów e, jest to ok. Przykładem było to, że jak jechaliśmy z naszym kierowcą z e, lotniska do miejsca docelowego, a to e, generalnie początkowo tak wszystko pięknie, ładnie było tłumaczone, natomiast ostatecznie okazało się, że no, czat zaczął trochę podsumowywać i też trochę powtarzać pewne rzeczy, o których rozmawialiśmy. Ostatecznie wyszło nie najgorzej, natomiast no, to jest jakiś tam element, który musi zostać poprawiony. To może być ciekawa opcja, jeżeli nie znacie języka w kraju, w którym aktualnie się znajdujecie.